Cześć, witajcie. Skończyliśmy wymianę centrali z starej D S C na nową Integrę trzydzieści dwa, która już ma zaawansowane funkcje i można w przyszłości je rozbudować. Pokażę Wam w środku trochę takiej tajemnicy, jak my to pakujemy. Czyli co widzimy? Widzimy główny moduł Integra trzydzieści dwa. Obok widzimy ekspander na przyszłe czujki, które ewentualnie doj-, dojdą. Myślę, że nie, ale w razie czego jest. Widzimy ładnie poukładane tutaj kable. Yy, robimy zawsze taką pętelką, tak żeby tutaj, yy, widać, który kabel. Nie trytkujemy tego tak jak, jak wiecie jak, tylko robimy tak, żeby można sobie podejrzeć od razu, który kabelek do czego. Tutaj jest gniazdo i tu jest zasilacz. Zasilacz ten jest pięciu, pięciowoltowy, który nam poprzez U S B mikro, poprzez U S B zasila oto urządzenie, czyli em, routerek, urządzenie uniwersalne tak naprawdę od firmy T P-Linka, które może ro-, pracować w trybie Range Extender, e, w trybie Access Pointa, w trybie routera, w trybie WISP routera. Może, można tam bardzo dużo funkcji oraz opcji wykonać. W tym, w naszym przypadku my, e, podłączyliśmy po prostu po lanie kartę sieciową, która jest z kolei z drugiej strony. To jest karta sieciowa, czyli moduł E T H M jeden plus od Integry dedykowany. Obok widzimy od razu, e, moduł I N T G S M oraz wyprowadzoną antenę, która docelowo ma być tutaj, tylko że musimy ją przykleić na taśmę dwustronną. E, Co do tego routera, to ten router nam rozszerza sieć, czyli robi range extend, e, wirelessa oraz po lanie, przypuszczę, tak jak już mówiłem Wam, e, po lanie, e, daje nam sygnał, czy daje nam po prostu internet. W ten sposób centrala korzysta, e, z internetu. A więc właśnie, e, jeśli macie u siebie na budynku, na inwestycji centralę, która już jest przestarzała i jakaś firma ochroniarska kiedyś Wam założyła tą centralę i Wy nie macie w ogóle dostępu do, do tej centralki, w takim przypadku zalecam Wam skorzystać z naszej oferty oraz wycenić swoją centralę i taką centralę będziecie mieli u siebie. Trzymajcie się, cześć!